Oh my gosh. Że ta scena to wytrzyma. A czuć alkoholem tak na poważnie, bo polewali.
Muchísimas gracias por estar con nosotros. Ya están aquí los amigos de
A to one takie coś mają, toczki, żeby to nosić.
Tierra Juárez, señores. Y voy a pedir en ese momento la presencia de un gran amigo.
Tu mnie pan namawia na jedzenie i patrzcie, oni tak te tacosy tutaj robią. A to raczej tlayudas są. I mają tu w tym ciepłym koszyku, trzymią. Es tlayuda?
Tortilla a mano.
A, tortilla.
Ayuda es esta, mire.
A, tlayuda to jest tam z tyłu.
Esta es la tlayuda.
A tu pan pokazuje, to jest tlayuda, tlayuda to jest ten olbrzym. Aha. <laughs> Gracias.
USA.
A i z tego, co skumałam, to to są potrawy z Oaxaki. Bo tutaj na przykład te tajudy są z Oaxaki, ale ja nie lubię tajudy. <laughs> Ale fajnie to wygląda. I kurczę, ja tutaj już jestem. I słyszałam, że oni coś tutaj świętują. Ale nie brałam tego na poważnie. A tu takie coś. Muszę przyjrzeć się, bo to jest typowe jedzenie tutaj mają. Mój problem z jedzeniem dzisiaj się rozwiązał i takie fajne produkty tu widziałam. I tutaj się częstują ludzie, próbują takiego napoju z opuncji. Ale ja nie wiem, czy to jest alkohol. Pisze, że to jest sok. Ale to nie jest alkohol. A oni tutaj wszędzie to sadzą. One pola są. Jedzą też, nie? Tam się występy kończą, a wpadłam na to, bo pod hostelem szli i robili rabano. Za mną pani ma wstawić zdjęcie. Kawę z kukurydzy robią. Normalnie ją prażą, tak jak my mamy kawę zbożową, tak oni mają kawę z kukurydzy. I smakuje tak samo, bo mi dała skosztować. Mega. No, może mogłabym pić tak samo o dzieci, ale smaku, no, podobna do tej, co znam, zbożowej. Ale się wkurzam, bo ja kupiłam niedawno kawę, a tak to bym się tu obkupiła. <gasps> Ciekawe, jak smakuje. I to jest kawa z Oaxaki. A miałam kawę z Oaxaki z Puerto, była mega. Zapytam się, ile kosztuje. I mają tą czekoladę, ale czekolady nie polecam. Hola. ¿Cuánto es de café?
150.
And no es tanto eso?
90.
90. Aha, es 250. Ah, okay. Gracias. 90. And this came from Oaxaca? From Oaxaca. ¿Qué región Oaxaca? ¿Es en Montana? ¿Es Montana? Wow. Gracias, maybe I buy. A mają jeszcze tutaj prawie pół kilo, 250 za 90, dość sobie życzą. I tu mają różnego rodzaju przetwory. Muszę obejrzeć, co to za jakieś pomidora. ¿Eso tomato?
Esta salsa lleva tomate y no me acuerdo qué más.
¿Eso mucho picante?
Más o menos.
Más o menos. And the tomate verde?
No, esta es chile de
Chile. Oh, chile. It's no tomato verde.
agua. No, no tomate.
Ah, okej. I takie przetwory tu mają. On mówi, że to chile. A i ciekawe, a to? ¿Esto tamarindo, maybe?
No to jest mora, huh?
No, esta es mermelada de higo.
O preso? Higo?
¿Mande? Mermelada de higo.
A, okej. Muszę poszukać, a to nie wie, co to jest. A tu mają różnego rodzaju przetwory. To znam, tylko zapomniałam nazwy.
Esta es guayaba.
Aguava. And this is dulce? Dulce?
Este es...
Dulce?
No,
No?
durazno.
A, durazno, sí. I know, durazno, okay. And ananas, piña.
Piña.
Okay. Gracias. <laughs> I tutaj robią wszystko na świeżo, widzicie mięso? <laughs> Tlayudas i quesillo Oaxaca. <laughs> No, dziecko mi tu pomogło. A tu macie robactwo. A chipotles.
¿Mande?
Eso chipotles.
Chapulines.
A chapulines. Ja przekręcam nazwy, nie? Wow. Wow, nice. Gracias. Ah, this Jamaica.
Ajá, mermelada.
A marmelada Jamajka. Wow, interesante.
Así lo introdujeron la gente todo el desenlace.
Yeah.
Y no.
A tutaj mają kakao, widzicie?
Traemos mezcal, ¿verdad? Sí traemos mezcal, manito.
Takie typical są Oaxaca kakao?
Traemos mezcal. Y bueno, es un gusto para nosotros, para el grupo de
Sí.
Czekolada.
danza, estar esta tarde aquí en Puebla.
No, tejate.
A te a!
Realmente es un gusto ver a tanta gente llenar a Buen Bonilla en esta tarde.
Si. <laughs> Ona mi poprawia, że co innego to jest.
Y vamos a irnos y vamos a presenciar lo que es la salud.
I tu mają te czekolady, ale one są, nie wiem, nie na mój gust. <laughs> A dzieci mi wytłumaczyły, oprowadziły. A tak się robi, preparuje te tlayudas.
Todos contentos, vamos a aplaudir, vamos a divertirnos,
A dla nich to tutaj jest specjalna kuchnia, bo jestem w Puebli.
Es un gusto estar con esta presencia de Oaxaca.
I robią na akord. Ale fajne mają talerze.
Arriba Cerro Juárez, señores.
Podają na takim czymś. No, patrzcie, jak ekologicznie. A to takie brązowe, co pan ma, to jest frijoles, czyli fasola.
Fuerte el aplauso, muchísimas gracias. Queremos agradecer a todas las autoridades de la presencia, a todos los la presencia en este lindo lugar.
A to białe to ser. Ten Oaxaca, co żeście widzieli. O, zawija.
Muchísimas gracias a Puebla, gracias a todos ustedes. Y asimismo quiero agradecer a todos los artesanos oaxaqueños y a nuestros amigos invitados del norte del estado.
I to według zamówienia robi.
Muchísimas gracias a Guerrero, gracias Michoacán por estar con nosotros.
Ciekawie.
Gracias Puebla por esta oportunidad de estar con ustedes.
Fajnie, a na styropianie też podają. Patrzcie, rzodkiewę dorzucił.
La presencia de Oaxaca a nombre del señor Enrique
Oni tu też dużo rzodkiewek jedzą, takich różnie zaprawianych.
fue clausurada la presencia de Oaxaca en Puebla.
A tu ktoś sobie z mięsem zarzucił. Na akord, akord, bo dużo ludzi.
Muchísimas gracias.
Tak wygląda żarełko. Tutaj się.
A i ceny są. Ale jestem zła, bo ja łażę, szukam kremów, już się obkupiłam. A tu mają takie zajebiste wyroby. Na dodatku z miodu.
¿Dónde está la gente de Puebla, señores? Y bueno, nosotros somos la compañía folclórica Sierra Juárez y es un gusto saludarles.
Wszystko tu pan ma z miodu.
Y les adelanto, traemos a un ícono de Oaxaca que nos va a narrar
Takie stoiska, albo taki napis Nives. Często można spotkać nawet przy drogach stoją ludzie albo wożą w takich wózkach, a tutaj mają państwo taki duży wybór. I to są lody. I oni fajnie, widzicie, tutaj zapadają, bo w takich ekologicznych, ekologiko, ha? Takich ekologicznych miseczkach. I tutaj są owoce, jakich robią. Wow. Ale to są lody zazwyczaj na bazie wody.
Gracias. Gracias. Pero qué bárbaros. Gracias. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias a todo este bello público de esta bella ciudad de Oaxaca. Gracias. ¿Qué? ¿No es Oaxaca? Ay, con razón no coopera.
No, sí, claro que sí. Muchas gracias. Nosotros somos Expresa Pinocho.
Tu pan sobie zakupił i ja nie wiem, czy kolejny raz spróbować, bo mi to nie smakuje.
Aquí les damos una tarjeta.
Tak to wygląda, widzicie?
Gracias. Claro que sí. Gracias, gracias. Ahí está.
Jest jeden rodzaj, pani tu miesza
Los que gusten cooperar, pueden foto.
tą miseczką. Oni to uwielbiają, ale to nie mój smak. I tutaj się je robactwo i to nikogo nie przerabia.
Muchas gracias.
Ale mają i smażone na ostro. To jest ahoj, czyli czosnki. 50 to kosztuje i tutaj pani ma te miseczki, widzicie na dole? On się dziwią, w jakim języku nadaje. I się tam zastanawiali, bo to dość drogo. Nie? I będzie nalewać. Nalewa do plastiku, ale zachowane są tutaj te wszystkie rzeczy. Tak to wygląda. Ja nie wiem, czy to jest atol, bym się musiała zapytać. Pisze tutaj, że to czekolada, a oni to tejate nazywają, widzicie. No ja to próbowałam i to takie mączne jest i mi to nie podeszło. No to tak jakby człowiek wodę z mąką i kakałem pił. Chyba że tu inaczej to smakuje.
Oni mówią, że to takie mocno niebieskie. To jest jagoda. No ja nie wiem, co to za jagoda, taka mocno niebieska. Tu pan sprzedaje za 30 pesiaków takie wisiory. I takie ma a kamyczki w tylu kolorach za dziesiątkę. Wow. No ja jestem fanem chust. Ale o, ładne tu mają. Piękne kolory, ładne takie. Ale nie mogę smyczyć, bo już tak jak jestem tak objuczona. I wyroby dużo też bawełny, nie? Takie naturalniejsze. Ale nie najtańszy. Meksyk nie jest najtańszy. I na takich tutaj festynach może i fajnie to wygląda, ale jest dość drogo. Pani mi wcisła, chce mnie upić, ale to jest z czekoladą, dobre. I mówi, że mecka. Patrzcie, jakie kolorki.
Y este es de maracuyá.
Oh, I heard the maracuja is... Pardon.
Aire.
Wow. Oh my gosh. Ta marakuję miała Steffi i normalnie ona jest mega. Oh my gosh, the maracuja is muy buen.
También tiene
A una compañero tienes. Oh, it's like a... Wow, to jest jak soczek, to można pić. It's like a yurgo. Eso. <laughs> Wow. Steffi miała rację, to jest pycha. Kurczę, ta marakuja, ale nie widziałam nigdzie w sklepie. Ona się to tak chwaliła, ta Steffi. Ona to całe wypiła, a to dość procentowe. Wow, ta marakuja jest mega. Bo ta czekolada to jest tak jak ajer koniak, dość ciężka. Wow. ¿Cuánto es de maracuya?
Este 90. 90.
90. Eso, ¿cuánto litro? Eso, medio litro?
Medio litro.
Medio litro. Ah, pardon. Oh my gosh. Tak to wygląda i to jest naprawdę pychota, ale bo to można pić. En procentas? Eso, ¿cuánto procentas alcoholo?
3 grados.
Tres. Ah, tres only, tres. So, eso like a drink. Eso like a, ah, A to tylko 3 mówi, że to ma procenty. Ale to jest mega. 90. No momento. Ale w plastiku to. Wow. No Steffi mówiła, że to pycha. Rzeczywiście, tutaj ma. Piękne. Gracias. Mają tutaj super mydła. To jest z lawendy, mango, różne mieszanki. To jest kawa, ale ciekawie jest zrobione. A tutaj są mydła ze skrzypu, którego się też tu używa, ale on jakoś inaczej rośnie. A z tyłu jest z węglem aktywowanym. Wow, ładnie pachną, naprawdę fajnie pachną. I mnie pan już tu wysmarował kremem. I co tutaj jest jeszcze? Bardzo dużo stosują tutaj właśnie tego czosnku czarnego, który jest mega drogi. Mają też z marychy. A on tutaj reklamuje te kremy, ale naprawdę fajnie nawilżający. Tym mnie wysmarował. No, fajnie pachnie. Jakieś coś z Brazylii. No, ciekawe to wygląda. I tutaj masę takich naturalnych produktów. Ludzie się skusili. A ten krem teraz googlowałam ze ślimakiem. <laughs> Się śmieję. Ale fajny. A. 50 pan chce za tego krema i tak myślę, żeby kupić, tylko że ja już obkupiona w krem. Ale szkoda, że nie czujecie tego zapachu, no. Tu już ten zapach robi swoje, ściąga ludzi. I tutaj często stosują właśnie otręby w mydle. To jest akurat z miodem. Widzicie? Jako peeling. Kurczę, fajne ma te rzeczy. Zbankrutuję. Kupiłam to ze tym ślimakiem. Karakol, już teraz wiem, jak się nazywa. A mydełka pan ma po 40 za jedno, a jak się kupi 3, to za stówę i można sobie wybrać. I takie stoisko ma.
Na tego niedoszłego wąsa sobie zakupiłam. Muchas gracias.
No, gracias a ti, al contrario.
And the jabón eso para cuatro.
1.40 o 3 por 100.
Aha. A, tres. Ok, gracias.
3 por 100.
A chcą mnie tu dzisiaj upić, a na tym mezcalu ciekawe nazwisko, nie? Karwiński. Co ja nie dojrzę. 45%. I jak dla mnie to niezbyt. To znaczy smakowe są spoko, ale jakoś tak drewnem zajeżdża. Pan mi objaśnił, że ten Karwiński to jakaś taka wielka firma destylacyjna. A ja uciekłam z Oaxaki, a Oaxaca mnie dosiągnęła. A krem może mi wąsa przystopuje pana na H.
¿En qué lado aplauden más? ¿Derecho o izquierda? Los dos.
A
Esa es nuestra Guelaguetza. Zaragoza, que viva el istmo. Nuestra diosa Centeo 2022, orgullosamente del Istmo de Tehuantepec.
i tym razem nie polewa, ale normalnie i polewa.
Pero solamente La Llorona Istmeña habla de una historia de amor y desamor. Además de que la sandunga es una pieza musical emblemática de todos los pueblos que pertenecen a esta región. Justamente la sandunga es una pieza que llegó desde España, se regionalizó y hoy en día se le conocen como las fastuosas velas istmeñas.
Tutaj polewa panu.
Y para que ustedes asistan a una... Y con eso todos sabemos que ha llegado el momento de retirarnos a nuestros hogares. Así que vámonos rápido, viajando desde la ciudad de Oaxaca aproximadamente unas 4 horas y media para llegar hasta el Istmo de Tehuantepec.
Tú bailas el son, ay Paulina, no estás pisando el terrano, tú pisas mi corazón, ay Paulina, mi corazón lacerado, ay Paulina, Mi corazón lacerado, ay, Paulina, tú pisas mi corazón.
Ale trafiłam, tutaj pani ma probiotyki, dała mi spróbować, ale drogie. Ma swojskie roboty octy i są bardzo smaczne, ale coś, co ma tutaj naprawdę, bo dała mi posypa, to ten cynamon. Normalnie jest słodki. Ona mówi, że tam nie ma w tym cukru, ale ten cynamon jest mega i ja go zakupię, bo 35 kosztuje. I tutaj mi tłumaczy, jeszcze da ponapijać takich różnych rzeczy, ale ciekawe to. To jakiś antybiotyk, widzicie? Wow. I won't buy this cinnamon. To jest... <laughs> Ona tu nalewa, to jest normalnie różowy, to jest z jakiegoś takiego drzewa, co mi opowiadała, ale kurczę, nie zapamiętałam nazwy. I mówi, że to jest chyba dobre na całe ciało, oczyszcza. Jakby taka woda z buraczka. <laughs> A perdona.
¿Inglés o francés?
No, no, no francés. Polonia, Polonia.
Ah, polaca.
But yo necesita eso. <laughs> Sí, sí. Moja pamiątka z Meksyku. I ja już próbowałam mnóstwo różnych przypraw. I wiem, jak rośnie cynamon i jak smakuje, bo próbowałam na przykład na Zanzibarze. Ale ten tu to jest niesamowita rzecz, naprawdę. I to wszystko ona tłumaczyła mi, że to zależy od procesu, jakiemu się poddaje i drzewa. No ten jest słodki. To jest naprawdę, jest dużo jaśniejszy. Ja jestem zachwycona tym cynamonem.
Takie alkohole i tutaj jak się stanie, to upijają człowieka. Wciskają. Te na dole to jak nasze ajer koniaki i dość dobre. I mówię wam, ten mezcal z marakują jest mega, naprawdę. Jak już to kupujcie sobie tego mezcala z marakują. Jak mi to smakuje, to smakuje każdemu.
Soy beso de monaguillo. ¿Sabe cómo es el beso de monaguillo?
Ten festyn, co tutaj jest, to taki festyn części miasta.
Hasta tocar la campanilla.
Tutaj jest ta Plaza de Carmen i to są miejscowi ludzie z pobliża.
Dios le bendiga. ¿Ya estamos listos? ¡Adelante! Ellos son Sierra Juárez, ¡vámonos!
Przychodzą na ten festyn. I jak się rozkręcili tu w Meksyku z festynami, to kurczę noga, co tydzień jest.
¿Todavía no? Ok. Despacito. ¿Otro regalo? ¿Puedo dar otro regalo?
I
Bueno, ahora voy a regalar un disco de nuestro amigo Adrián Bedoya el Jilguero.
nie poznaję tego kraju, bo w tamtym roku
¿Le gusta la música mexicana? ¿Le gusta la música ranchera?
nic nie było.
Ok, pero aquí no he regalado nada. ¡Eh! Vea, vea, todos. Pero cuando llego yo,
No w tamtym roku pożoga.
¡de ese lado no he regalado nada! ¡De ese lado! ¡De ese lado!
Pan tam show odwala.
Rápidamente que me diga
Przy tej plazie de Carmen, czyli placu Carmen, jest taki piękny kościół i tu właśnie pokazywałam, że się ludzie lubią hajtać, bo w środku tak fajnie.
la presencia de Oaxaca. La una.
A to, że taką porcelanę mają wszędzie, to tutaj typowe w Meksyku. Mi się wydaje, że to z Hiszpanii może pochodzi, takie te płytki, no coś fajnego. Ja lubię Puebla, a ona się tak rozkręciła ostatnio. A dzisiaj kościół zamknięty. A tam Oaxaca, która mnie prześladuje. I taka opuncja wielka, z którą można jeść. No ta owocuje nawet. Oni tutaj ją uprawiają na potęgę, grillują, jedzą w formie soków różnych, suplementach. A jeszcze nie doczytałam, co ona rzeczywiście w sobie takiego ma, że oni ją tak tutaj kultywują, ale podejrzewam, że po prostu ta roślina tutaj dobrze rośnie. No a że ją idzie przysmażyć i przyrządzić, to ją się tu sadzi na dużą skalę.
Lodziarnia z tego roku i patrzcie, jakie kolejki. Tutaj mają lody a la ta michelada. I tam pani zakupiła sobie taką wersję. Patrzcie. Oni to uwielbiają, ja tego nienawidzę. To tak dziwnie smakuje. Ale w postaci lodu pierwsze widzę. I ludzie uwielbiają tutaj te lody w formie michelady. Oni na tym się wychowali i dla nich to jest pycha. Ja nawet nie próbuję, bo tego nie zjem. Ona mówi, no to jest lemonka z tym pikantnym i ze wszystkim. Wytłumaczyła mi co jak. Ale no, nawet nie próbuję, bo szkoda kas. To znaczy ja już próbowałam micheladę i była. Jakby się człowiek normalnie mieszankę, no to tam jest taki sos sojowy w tym <laughs> na końcu. To pikantne i <laughs> nie, nie dla mnie. Tak świętują w weekendy Meksykanie. Jak zapomną trochę o pandemii. Rozkręcili się i świętują. Jeszcze mnie zabronili. <laughs> I ja z tej Puebli nie wyjadę. Zobaczymy.